Tu była ta, tu była ta dwa filmy temu. Coś dziwnego, poczekajcie. Dobra, mam srebro. <laughs> Ja pierdzielę. No patrzcie, kolejny piękny sygnał. Jak nie będzie łuska, to będzie moneta. Dzień dobry moi najlepsi widzowie. Witajcie na kolejnej wyprawie. Jestem tym razem w lasku tych dziesiątek z Cesarstwa Niemieckiego i pięćdziesiątek. No i co, liczę, że może znajdę jeszcze jakieś tu dziesiątki, pięćdziesiątki, kółeczka, jakieś inne rzeczy. I powiem wam, że właśnie pierwsze mam tutaj, pierwszą krągłość. Ale już zobaczę z wami, co to jest, zobaczcie. Już jestem jakiś czas. Dobra, jest dycha, kolejna będzie. <laughs> Ale to jest dziwny lasek, ja pierdzielę, powiem wam. Tylko się upewnię, no ale to dycha, no na pewno po wielkości tutaj tym, co tu się zaczyna rysować. O, tu dycha. Jest dycha, proszę bardzo. Także, no dychy głównie, nie wiem skąd te dychy tutaj, zobaczcie, znowu się tak samo zaczyna. Ale jak mam y, gdzieś iść i wrócić na pusto, to wolę tutaj przyjść i chociaż tych kółek sobie pokopać fajnie. Także powiem wam jeszcze jedno, gorąco, duszno, ze mnie się po prostu leje, będę miał wąsy, będę miał różne tam y, maskowanie na plaży. Na, na twarzy, nie na plaży, co ja gadam. <laughs> Dobra, do następnego dołka. Tam była jedna, a tu chyba będzie druga, tak mi się zdaje, bo mam dosyć fajny sygnał. Ale czekajcie, zaraz spróbujemy ją namierzyć. O, tam będzie. Zobaczcie. Powiem wam, że sam mogłem to pominąć, bo tutaj jest mnóstwo sygnałów żelaznych w ziemi. Są również polmosy, są również łuski. Łusek bardzo dużo też. I taki sygnał monety nieraz jest maskowany po prostu, dlatego, dlatego ja teraz znalazłem, a ostatnio nie, bo pod jakimś innym kątem czy coś, nie wiem. Dobra, lecimy dalej, bo bąków pełno też. Dobra.
Moi drodzy, jest kolejna. Dycha na pewno, no co, co ja mogę się spodziewać? Dycha. Kolejna dycha, ale to jest kolejny, kolejny tak, kolejny przykład, yy, jak się pomija monety i zaraz wam pokażę, o co chodzi. Chodzi o to, że pierwszą dychę w tamtym filmie yy, znalazłem właśnie w tym miejscu. Tutaj było kopane, widać. Oczywiście na ten film yy, gorąco was zapraszam z tego miejsca, z tymi dziesiątkami i pięćdziesiątkami yy, z Weimaru, dziesiątkami z cesarstwa, nie? Yy, pamiętajcie, że przy okazji kciuk w górę to nagroda dla twórcy, subskrypcja i komentarz, ale dobra. I zobaczcie, jakimś cudem, obchodząc to miejsce, nie trafiłem dosłownie metr trzydzieści, metr dookoła metr pięćdziesiąt tutaj na monetę, która dawała fajny sygnał i te dychy w tym miejscu akurat wychodzą najładniej. Bo tam jakbym poszedł, to tam już takie podjechane trochę, takie purchle, ale zobaczcie, jest kolejna moneta. <laughs> Trzecia. Zaraz sprawdzimy miejsce jeszcze tylko. Nie wiem, jak to się dzieje, że te się miejsca... Kurde, łapię tą. No widzicie, raz pomija, inny kąt cewki, inna gleba, inny i można pominąć. Ale tu nie, na razie póki co nic nie ma. Tu była ta, tu była ta dwa filmy temu. Taki sygnał nie, nie za bardzo jakby na dychę, ale sprawdzimy go razem. Bo w miarę kolor jakiś piszczy w uchu. Czyżbym mógł pominąć parę centymetrów od tamtej? Dosłownie. Tylko mówię, to jest tyle różnych sygnałów, że po prostu no można pominąć. Można łatwo pominąć te monety. Trzeba się bardzo skupić na poszukiwaniach tutaj. Coś jest tutaj. Co to? To to? Dobra, taki kawałek czegoś. Nożyka może, czy co? Dobra. Dobra, moi drodzy, tu już nie ma żartów. Kopiemy każdy sygnał kolorowy. I taki, co się zdaje na kolorowy. A, a tym razem patrzcie. Dosłownie, tak to wyleciało. Guzik? Nie guzik. Jak nie guzik, to ja widzę, że fenol będzie. Piątka. Dlatego taki sygnał do dupy, bo te piątki z cesarstwa dają takie, kto wie. I mamy normę. O! <laughs> Mamy normę, a teraz wszystko to wiadomo. Ponad normę. Dobra, zobaczcie, tutaj idzie takie płaskie pole.
Jest dźwięk jakby na monetę, dosłownie. Spróbujemy. Ale ziemia jest sucha, ale suszka normalnie, powiem wam. Trochę pierścieni wiodących wpadło. Wiadomo, one piękne sygnały dają. Jeszcze. Jeszcze ci mało. Coś mam. Coś mam. Patrzcie. Coś większego. Co to będzie? To na pewno nie dycha. Kurde, czekajcie, bo w jednym ręku bez, bez środka podręcznego to nic nie wyjdzie. No i dobra, wystarczyło tylko, tylko tutaj przetrzeć. Mamy pięćdziesiątkę z Republiki Weimarskiej, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi ewentualnie rocznik, powiem wam. Czyli tak jak ostatnio dzieje się to samo, wpadają tylko, no jest ta piątka jeszcze z cesarstwa, także zobaczcie. Taka aluminiowa moneta, pominięta przez tyle lat i nawet ostatnio, dwa filmy temu jak tu byłem, też <laughs> pominąłem to. Piękne to jest. Ciekawe to co to było, taka zakrętka. Yy, pengenol czy coś takiego.
Co to za lek był, czy co to było? No, ciekawe, zaraz to może napisem jakiś, jakimś tam wam podpiszę, jak znajdę, dojdę. Także tyle. Już mi się ten dzień bardzo podoba, zobaczcie. Ciekawe, czy to widać. Bo jest tu, ale urypana. Urypana dycha, dobra, ale jest. Kolejna dycha. Była raczej, bo to już szczątki. Kurde, powiem wam, że sam jestem zdziwiony. No, czasem myślę, czy jak ja wam to opowiadam, to nie myślicie, że sobie to zmyślam. No, bo jak można ileś lat chodzić w jedno miejsce i jeszcze te swoje normy tutaj cały czas. No nie wiem, można, chyba, nie wiem. No nie wiem, nie jestem w stanie tego wytłumaczyć. Po prostu to wychodzi z ziemi. Może te wszystkie takie żelazne sygnały, które teraz buczą, gdy tutaj przemiatam, to one się jak odwracają, to już nie są żelazne. A jak monety stoją na sztorc, to totalnie nie do kopania sygnały. No i tak to może właśnie się odbywa. Jest kolejny krążek, zobaczcie. Ale coś mi się wydaje, że to nie będzie jakieś starsze, tylko coś współczesnego. Kurde, co to może być? A może, powiem wam? Czekajcie, bo jest coś... Coś dziwnego, poczekajcie. No kurczę, powiem wam, że to nie jest współczesna moneta, bo to jakieś... Tak sobie myślę, że to helerki albo filerki. Tylko takie trochę słabo tu widać. Nie wiem, jak to domyję, jak to będzie, także... No to są ludwikowe tematy, nie? Od czasu do czasu u mnie wpada, także... Zaka zakam... Już mi się język plącze z tego duchoty tej. Zapraszam na kanał Wykop Vlog oczywiście do Ludwika, żeby on tam kopie takie inne monety jak tutaj na moim terenie, bardziej takie krajcarowo tematy hellerowe jakieś takie, Austro-Węgry. No i międzywojnie, także serdecznie was wszystkich zapraszam, żeby Ludwik mi nie mówił, że on o mnie wspomina przy moich normach, a ja nic o nim nie mówię, także Ludwik, no kurde, wszystkich serdecznie do ciebie zapraszam i pozdrawiam ciebie. <laughs> Na razie. No patrzcie, kolejny piękny sygnał. Jak nie będzie łuska, to będzie moneta. Jedziemy. Co jest? U, głębiej. Głębiej to i lepiej.
Tutaj już muszę użyć tego. A czekajcie, bo... Kurde, z drugiej strony. Tutaj o jakoś. Patrzcie. Żeby nie było. <laughs> No dobra, ale oczywiście jest pięćdziesiąt fenoli, o. Ameliniak. Kurde, już zaczynam bić grubo ponad normę, powiem wam. No i patrzcie, jak to jest, ja pierdzielę. Mówię tak od niechcenia, wrócę tu, no bo przecież jak byłem raz, no to drugi raz tyle nie wyjdzie, nie? No akurat. Mówię obok, druga moneta. I będzie pewnie ten. Pewnie jakaś tam piątka, dziesiątka, ale niestety Talarus Hubertus, powiem wam. Kurde, niektóre dają piękny dźwięk, niektóre się tak brzydko mówiąc srają jak to. No i dobra, do następnego. Patrzcie, tutaj było coś. Ale tu ja widzę coś większego, zobaczcie. Eee, kurde. <laughs> Dobra, Polmos. Patrzcie, ja już widzę. Nie muszę kopać w ogóle. Czekajcie. I pyk. Ale nówka ładna, piękna. dwudziesty trzeci, dlatego taka ładna. Czekajcie, tu chyba... Patrzcie, a tu z boku to mam taką z chipem. To po prostu zauważyłem, bo ta chyba nawet sygnału by nie dawała. No, to jest, to jest sam plastik został. A może to razem było? Nie, raczej nie. Także tutaj gdzieś urzędował sobie jastrząb albo coś takiego. No i powoli jakaś tam różnorodność jest, bo to same monety. Dzisiaj same monety. <laughs> Tak, tu leżała ta obrączka i powiem wam ta plastikowa druga. I dobrze, że nie odszedłem z tego miejsca. Sprawdziłem miejsce, bo dołka nie było jeszcze i był sygnał. I zobaczcie, zobaczcie tylko, co tu się dzieje. Obstawiam, że będzie pruska moneta, bo ja pamiętam, jak tutaj jeszcze z takim kolegą moim chodziłem kiedyś i pruskie monety wychodziły. I zobaczymy, czy to będzie prusaka, czy nie prusaka, ale raczej prusaka będzie. <laughs> Zobaczcie, mała jakaś. Czekajcie. Słuchajcie, dajcie mi chwilę, bo ja nawet nie wiem, czy to małe sreberko nie będzie. Zobaczcie. Czekajcie. Dobra, mam srebro. <laughs> Ja pierdzielę.
Takie małe liche. Yy, powiem wam ten. Yy, pół silbergrosza chyba. Nie mogę się dotrzeć, tak zajechane, ale powiem wam, że mam srebro. Kurde, no nie spodziewałem się. <laughs> Pod obrączkami ptasimi było srebro. Yy, wiem, powiecie niektórzy, bo są tacy nieliczni bardzo, właściwie jednostki, które, które twierdzą, że to nie jest srebro. A ja cię zapytam, a co to jest? Miedź w kolorze srebra? <laughs> No, bo tam niby jest więcej miedzi niż srebra w tym srebrze, ale ma kolor srebra i powiem wam, ja, ja się trzymam tego, że to jest jednak sreberko, także mam super udany dzień. Mam jeszcze chwilę, także do następnego dołka. Dobra, jest następna dziadowina. Obrączka. Jakaś taka mała. P L. Powiem wam. dziewięćdziesiąty dziewiąty czy co to będzie? Nie, dwutysięczny, zobaczcie, piękny rocznik. Pozdrawiam was wszystkich, bo już macie dwadzieścia cztery lata. Ja pamiętam tego Sylwestra, już to wspominałem kiedyś. Dwutysięczny, milenium. Jakie to było, jeju, dwutysięczny rok. Zmiana data. Wy już macie, co urodziliście się wtedy w styczniu, to macie po dwadzieścia cztery lata. Niesamowite. Dobra, moi drodzy. Ja już tak wam powiem, że było to, co było. Przyszedł taki moment, że przestało wychodzić, a czas leci, nie? Także czas się skończył. Niemniej jednak dzisiaj był zarąbisty wypad. To, co lubię, monety. Dużo monet, dużo, no. Ja wiem, jedni powiedzą, co to było, ale dla mnie to było dużo, bo norma przekroczona, a w tym wszystkim było to małe liche, ale było sreberko, także nawet różnorodność słaba była, bo tam jakieś tam dosłownie obrączki nagrywałem, takie pierdoły, śmieci mało. To dobrze i powiem wam, że kolejny raz mnie to miejsce tak zaskoczyło pięknie i to punktowo praktycznie ja to byłem dzisiaj. Nawet się nie ruszyłem tam, gdzie dwa filmy temu tam tak dużo w tym miejscu, to nawet tam nie doszedłem. Tylko tam w tym, co dzisiaj widzieliście, tam praktycznie w jednym takim małym, na jednym małym placu to wszystko wyszło. <laughs> Także pięknie. Powiem wam, że warto by było chyba tu wrócić, chociaż początek nie był taki łatwy, bo długo chodziłem. Założyłem sobie, że tam dalej coś będzie, a tam wielkie G nic nie ma. Same łuski, jakieś takie pierdoły śmieci. Yy, I tyle. Także wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Same muniaki dzisiaj, także prawie same, nie? Także tyle. Pozdrawiam Was gorąco i zapraszam oczywiście do następnego filmu, bo mam nadzieję, że z tego będzie krótszy, ale będzie jeden. Także trzymajcie się, na razie.